11 lutego. Najlepsza forma niewolnictwa. Kto bowiem jako niewolnik został powołany w Panu, ten jest wyzwoleńcem Pana. Podobnie, kto jako wyzwolony został powołany, jest niewolnikiem Chrystusa. 1 Koryntian 7,22. Spodziewałbym się, że Paweł zamieni miejscami Pan, które oznacza władca, i Chrystus, które oznacza Mesjasz. Zestawia on nasze oswobodzenie z Jezusem będącym naszym władcą, wyzwoleniec Pana, i zestawia nasze nowe niewolnictwo z Jezusem będącym naszym Mesjaszem, niewolnik Chrystusa. Wydaje się to dziwne, bo Mesjasz przyszedł, by oswobodzić swoich ludzi od tych, którzy ich pojmali, a władcy przejmują kontrolę nad życiem swoich niewolników. Dlaczego mówi to w ten sposób? Dlaczego zestawia niewolnictwo zamiast oswobodzenia z Mesjaszem, a oswobodzenie zamiast niewolnictwa z władcą? Sugestia. Ta zamiana ma dwojaki wpływ na naszą nową wolność i dwojaki wpływ na naszą nową niewolę. Z jednej strony, nazywając nas oswobodzonymi w Panu, zabezpiecza i ogranicza On naszą nową wolność. Po pierwsze, Jego panowanie jest nad wszystkimi innymi panami, więc nasze oswobodzenie jest niepodważalne, całkowicie bezpieczne. Po drugie, jednak wolni od wszystkich innych panów nie jesteśmy wolni od Niego. Nasza wolność jest miłosiernie ograniczona. Jezus jest naszym władcą. Z drugiej strony, nazywając nas niewolnikami Chrystusa, poluzowuje i osładza naszą niewolę. Po pierwsze, Mesjasz rości sobie prawo do swoich po to, by przywieść ich z ograniczeń niewoli do otwartych przestrzeni pokoju. Potężna będzie władza i pokój bez końca. Izajasza 9:6. Po drugie, i czyni ich on swoimi, aby dać im najsłodszą radość. Syciłbym go miodem ze skały. Psalm 81, werset 17. A tą skałą jest Chrystus, Mesjasz. Tak więc, chrześcijaninie, ciesz się z tego. Kto bowiem jako niewolnik został powołany w Panu, ten jest wyzwoleńcem Pana, władcy. Podobnie, kto jako wolny został powołany, jest niewolnikiem Chrystusa, rozluźniającego, osładzającego Mesjasza.